Nie no, jest, jest sztos to auto. Zdejmę ten. Dzień dobry! No właśnie, vlog, który tak naprawdę wczoraj się zaczął. Nie, przedwczoraj się zaczął. Moniko, przedwczoraj? Tak, tylko zginęła nam jedna scena, właśnie ta, którą teraz nagrywam, bo tak to byście nie wiedzieli, o co chodzi. Mm, mianowicie, właśnie, jak dobrze pamiętacie, to e, dwa lata temu teściu dostał od nas na Dzień Ojca Skodę Fabię. Taką ładną e, skodziankę w L P G u i tak dalej. Natomiast e, miałem chytry plan w tym roku. Nie mówiłem wam o tym na vlogach, dlatego że no, teściu ogląda te vlogi, więc tato, nie denerwuj się. To była niespodzianka. <laughs> I wiem, że już wyszła. E, postanowiliśmy zmienić po prostu park maszynowy. E, no i kupiliśmy, w zeszłym roku zamówiliśmy już z miłośnikową e, nową Octavię w R S-ie. cztery na cztery, bulbulatory, dwa zero diesel, tam koło dwieście koni. No i tak stwierdziliśmy, że e, dobra, zróbmy to na niespodziance. I no, dalsza część vloga będzie kontynuacją wczorajszego dnia, czyli dwudziestego trzeciego czerwca. Natomiast tak z góry powiem, bo tam gdzieś raz ktoś, kiedy prze, ktoś kiedyś przehejcił, bo mm, że tak się właśnie zachowują e, nowobogaccy, że płoty, mury, a o własnej rodzinie coś tam, coś tam. No nie tak do końca, po prostu ja, no uznajmy, że no nie mam, nie będę miał kontaktu już do, dożywotnio z, z moją rodziną, a tutaj najbliższych osób to mam na palcach dwóch rąk policzyć. Z rodziny został mi tylko teściu z dziewczyną, miłośnikowa, moja ciocia z Łodzi i moja ciocia z Turku i to jest wszystko. To jest wszystko. Ja nawet wujka nigdy nie poznałem mojego, którego kiedyś chcę poznać. E, więc jeżeli, wiecie, dobro wraca, to tak fury marzy. Jeżeli ktoś jest dla mnie, dla mnie dobry, to ja nie mogę być dla niego brzydki i e, żyje się tylko raz. Dlatego bardzo dużo staram się pomagać, robić tych wszystkich akcji. No i postanowiliśmy tutaj rozegrać to, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak wam to siądzie. A zaraz zobaczycie, jak to wszystko siądzie. E, no i tyle. Przenieśmy się do e, dnia wczorajszego, bo no tam wiele się działo. Tam trzeba było zorganizować to, żeby tu przyjechał, że jest robota do zrobienia, e, wymyślić to wszystko, aby było realistycznie. No i co? Zapraszam was do dalszej części vloga, czyli wczorajszej. I mam nadzieję, że tym razem mi się nie skasuje to. No, ale jak już gadam, bo taki jestem. Dzisiaj jest czwartek, przyjeżdżałem już z detailingu. Kiedy wy to widzicie, nie wiem, ale wiem, że już Stasiu pomógł z montowaniem wszystkiego. Moniko się wczytuje w moje nowe leki, bo zmieniono mi dzisiaj leki i serducho to po prostu trochę jak nastrój w Sejmie. <laughs> Zamykamy, otwieramy, zamykamy, otwieramy. Zobaczymy, co wyczytałeś? Że mogę umrzeć.
Nie no, możesz e, poczuć, być e, lekko przemęczony, e, zaczynając brać te leki i w sumie też nie powinieneś za bardzo prowadzić pojazdów, więc.
Widzicie? Jakie to jest życie? Chcą mi wszystko ograniczyć. Nie dam się. Będę dzielny. Dobra. Słuchajcie, mogę być taki zbity przez parę dni i mogę nie nagrywać, ale przenieśmy się do dnia wczorajszego. A wam w tym momencie mogę tylko życzyć jednego, że co by się nie działo, jak bardzo by życie nie kopało, trzeba walczyć, bo karuzela życia, która mi się zakręciła od bezdomności do teraz, jest tak dziwną rzeczą, ale jedna rzecz powinna zostać zawsze w was. Nigdy się nie zmieniajcie. Nigdy. Dobra, przenieśmy się do jutra. No dobra, to już tutaj dzisiaj ten dzień, gdzie się będzie działo. Do krawężnika przy Fabii. Vis-a-vis dziobami. E, akcja jest taka, że zaraz teściu przyjedzie pomóc przy e, blacharce i konserwacji i tak dalej. No a prawda jest zgoła inna. <laughs> Zaraz przykryjemy, bo to nie jest nienaturalne, że coś u nas stoi, więc chłopaki tutaj ze strefy błysku e, doczyścili, bo położyli ceramikę, zrobili wszystko, ale jeszcze wczoraj deszcz kapnął, więc e, no, no więc tak to wygląda. Więc zaraz zakładamy re- rejestrację, e, plandeki, no i spróbujemy to zagrać. Trochę się denerwuję, bo ten, te moje zdrowotne, ale, ale jest pięknie. Ja od razu zdejmę sobie. Nie no, jest, jest sztos to auto. Zdejmę ten. <laughs> Nawet masaże ma w fotelach. Tego nie wiedziałem. Znaczy zamawiałem, konfigurowałem, ale nie wiedziałem. Jest piękna. Czekam, aż Kuba wróci z plandeką. No i zobaczymy. Coś, coś wymyślę typu, że nie wiem, że nie, no nie wiem jak to wymyślę, ale wezmę kamerę tak w rękę, albo Monika gdzieś za mną będzie szła i coś zrobimy. Żeby mi chopina zawału nie dostał. Jara mnie, podoba mi się. Jest sztos. Dobra, słuchajcie, gramy po prostu zaraz i tyle.
Włożymy na to.
Co trzeba pomalować? No trzeba je zneutralizować. Bo to aluminium damy, zobacz, tato. Aluminium damy w piach, więc ono zostanie w kolor.
Mhm.
To wszystko damy w piach i zrobimy w błękit, więc to sobie poradzimy, ale te progi bym chciał ratować i całe te tą podłogę.
Dobra, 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 to jest tego. Dzień dobry. To paskudnie wygląda, to jest.
Wszędzie progi. Znaczy jeszcze nie jest tak, że wiesz, że tragedia.
Nie jest zdrowy samochód, tylko po prostu ktoś to w pewnym momencie zaniedbał, nie?
Nie no, Kuba nie miał czasu. Ale jakoś.
Proszę ciebie, wiesz, pistoletem, bo żeby tego nie zabrudzić.
No. Za ciepło. Chodź tatuś pogadać jeszcze na chwilę. Benio, no chodź pogadać.
Cześć. O! A ty mnie pilnujesz tam?
Jedną mam złą informację dla ciebie.
No.
Że muszę ci zabrać Fabię. No, ale mam drugą lepszą, bo dzisiaj dzień ojca.
A ja!
Odpakujesz sobie sam? Odpakujesz sobie, czy nie? Dobra, chodź Ania.
Żeby nie było, że nie twoja, zobacz. <laughs> A, najważniejsze. Więc musisz Fabie oddać, bo zostajesz coś takiego.
Musisz się sobie przełożyć teraz wszystko z Fabie.
O Boże!
A teraz tak w skrócie. Skoda Octavia R S zamówiona w zeszłym roku już, więc żeby nie było, że masz gorszą niż standard, bo to jest najwyższa półka. dwieście koni w dieslu, cztery na cztery. A przy Lancerze nic nie musisz robić. Tak to się robi właśnie. Tak to się robi. Widzisz, cały czas z tą kamerą chodziłem, nawet nie widziałeś. <laughs> Otwórz sobie, no chodź, zobacz, no wszystko jest trójnoc. Tak lubisz ten kolor czerwony, to fotele elektryczne z masażami, nawigacje, nie nawigacje, tempomaty w automacie. I jeszcze najważniejsza rzecz, karta do tankowania, taka darmowa dożywotnia już idzie, więc za tydzień będzie. Więc w sumie nawet nic nie pali paliwa. Cieszysz się?
Bardzo. O Jezu, mnie zatkało.
Ha! Można zrobić dzień? Można. Słuchajcie, pierwszy drive, a tata mówi, zobacz, taka skodzinka. To, to, to teraz będzie taka, no. <laughs> Fajniejsza. No co, no z tego słynę, że umiem zrobić niespodziankę. No to, to się nauczyłem przy furach marzeń. To w prawo sobie pojedziemy do obwodnicy, zobaczymy w ogóle jak to jedzie. Ja tym nie jeździłem w ogóle, przyznam się szczerze.
Ale na gaz to nie jest, nie?
Nie, to jest diesel.
A to jest diesel nawet.
Dwustukonny.
Kurczę, blado, to on będzie, wiesz co, też mało palił na tym samym wyjdzie.
Ale cztery na cztery.
Ja pierdzie.
No, to już pierwsze drive'y mamy za sobą. No i, no i podoba się, podoba się, to jest najważniejsze, nie tatuś?
No bardzo się podoba.
A jak szybko jedzie?
Żebym zawału serca nie dostał.
A to już możemy razem. <laughs> No, więc dzisiaj będzie delikatnie opijane pewnie wieczorkiem, nie?
No tyle co na serce.
<laughs> No tyle to na, na lewą nóżkę dzisiaj będzie. Nie, no jest fajne, jeszcze muszę całą instrukcję obsługi wytłumaczyć, bo ja sam wielu rzeczy jeszcze nie rozumiem, bo jakby nie pamiętam już nawet co było zamawiane, bo to było w zeszłym roku zamawiane, ale no jest, jest fajne auto. No, kiedyś to mi się dał pociąć za taki, nie, to był, był szczyt moich marzeń kiedyś, Octavia w R S-ie, cztery na cztery, panoczki, tryby sportowe, wszystko. Co tu się dzieje? Dobra, widzimy się na podsumowaniu vloga, nie chcę, nie chcę teścia męczyć, bo, bo emocji chyba dzisiaj już ma wiele. <laughs> Nie? No, no właśnie. Wstydliwy przed kamerą jest, ale, ale radość na twarzy to jest to. To jest to. Tam do tyłu sobie podjedziemy. No i co? Udało się zrobić radochę. No właśnie, mi się udało nagrać odcinek, ale czekam na mojego lekarza, jedziemy do innego lekarza. No, ale dzisiaj to się strasznie czułem.
Ale i tak bywa, nie? No. A wy gdzie się tam schowali u góry? No i nawet udają, że mnie nie słyszą. <laughs> No właśnie, tak to wygląda. Dobrze, kochani, słuchajcie, w tym miejscu można chyba zrobić taki mały bro, blok reklamowy, czyli e, chyba tak, tak, można w tym miejscu zrobić. Czyli na przykład pamiętajcie, że jeżeli nie jesteście moto i oglądacie ten kanał, bo lubicie vlogi, lubicie ogródek i wszystko, ale macie auto, to można na przykład kupując nowe skorzystać z czegoś takiego jak Carvertical, czyli firma, która po numerze V I N pokaże wam, jeżeli coś się działo, co się działo z waszym autem, czyli teoretycznie da znać, jaki był przebieg, jeżeli się odbił, czyli jeżeli jest to auto ze Stanów albo gdzieś z innych krajów, czy było składane, jak było składane, to z czego było składane. Taki raport jest płatny, trzydzieści czterdzieści złotych chyba kosztuje z linku, z tego co kojarzę, w opisie filmu macie. Ale najważniejsze jest to, że to jest tylko takie narzędzie do zapobiegania, żeby potem nie leczyć, ale też nie idealne, bo o tym trzeba powiedzieć, że jeżeli przyjdzie wam pusty raport, to albo chłopaki wam dadzą następny gratis, albo możecie napisać na support i zwrócą wam kasę i to jest wa- ważne, bo strona cały czas się rozwija, my cały czas z nimi rozmawiamy i mimo tych incydentów, które były w zeszłym roku i tych złych rzeczy, to mam nadzieję, że w końcu to się ułoży w dobrą stronę, chociaż mi się osobiście marzy kiedyś samemu, coś, mam wykminione może jakby to kiedyś poszło, więc jeżeli chcecie, to wbijajcie. Te vlogi będzie montował Stasiu, trochę mi pomoże. E, no właśnie, mam nadzieję, że to jest też creepy, nie? Że stoi już zrobiony, raz się nie przejechałem, zaraz tam się zaczyna lipiec, a nie ma komu zrobić tak naprawdę elektryki w tym. Więc to jest dość istotne i chciałbym tą elektrykę w tym zrobić. No ale nie wiem, zobaczymy. Dobrze, następne vlogi będą z działki, omówimy sobie, ile kosztował dom, ile kosztowało wszystko e, i tak dalej, bo to jest dość istotny case. No, Monika zostaje z nami do e, czwartku, piątku.
Do piątku.
Jezus, już się chciałem wyrzucić, nie chciałem. Ale za to odwiedzi mnie w lipcu, bo to jest taka moja pomocna duszyczka. W czwartek przyjeżdża mój prezent, ale dalej nie wiem, czy mogę go komunikować, bo jest opozycja i są, są zwolennicy i są przeciwnicy, nie? Jakby Monika mówi tak, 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 a ja mówię nie, bo potem zaraz ludzie na mnie psy powieszą. No nie wiem, niektórzy z was coś tam kumali, inni nie kumali. No nie wiem, Moniko, jak to zrobimy.
Znaczy się, tam w komentarzach niektórym się udało domyśleć, co to będzie, aczkolwiek zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie, bo myślę, że to też jest ciekawy case, który warto omówić eee, z aspektu po prostu klienta.
No, no tak, tak, jest tam dużo fajnych takich zagadnień. No ważne, żeby mi się biuro też u góry skończyło i, i, i o, już mi się to wszystko zastandaryzowało. No i Szczecin otwieramy. Szczecin, Kielce otwarte, teraz Szczecin, e, Wrocław jest. Jezu, do końca roku będzie tego się działo, naprawdę masa. Więc co, życzmy sobie wszyscy zdrówka. <laughs> E, no, małego dzisiaj trzeba będzie z teściem wypić, ale, ale zajarany, zajarany. No jest fajnie, bo na co dzień taki gadatliwy i w ogóle fajnie, o wszystkim można pogadać, a potem e, jak przychodzi kamera, to widzicie, nie jest tak łatwo.
A przyjechał do pracy dzisiaj.
Tak, no ja mam to nagrane w ogóle, chodziłem, jak on, wiesz, że przyjechał, to miałem kamerę, wiesz, wkręconą.
Właśnie, no. Godzinę wcześniej przed czasem.
Tak, godzinę wcześniej przed czasem. Dobrze, że my żeśmy byli jeszcze dwie godziny przed czasem. To, to tak coś czułem. Dobrze, słuchajcie, na tym polega ten kanał, więc do zobaczenia w następnym odcinku, w następnym vlogu. Heja! Hop. trzydziestego pierwszego lipca w miejscowości Gostomko odbędzie się festyn. A na festynie zagra znany i lubiany zespół z branży muzycznej, Letni Chamski. Ale nie zmusicie mnie, jak to oglądacie, żebym ja z wami Passata zaśpiewał. O nie, nie, na scenę nie wejdę. Wystarczy, że na live to zrobiłem. Dobra, uciekam, trzymajcie się, cześć. Cześć, cześć, cześć.